Witam na nowym mikrofonie. Brzmi inaczej, tylko nie wiem, czy gorzej, czy lepiej, czy włączyłem go, włączyłem jakieś takie najmniejsze filtry i, i tak jest. Jeszcze może coś się pobawię O B S-ie i to od nowa, zobaczymy, może będzie brzmiało jeszcze inaczej. No i tak, był stream i tu doszło do przebudówki, no a tu jest tak, wiesz, no usunięte i jest tu. To jest piękna farma wiatru. No i tu jest ten cały system, to przebarwiłem, bo narobiłem tych monitorów. I tak, w piecu jest autocrafting, jakieś takich rzeczy podstawowych, będziemy jeszcze dodawać. To jest farma kaktusów i trzciny. Jetpack jest lepszy z Allthemodium, to też na streamie. No i to na streamie. Autocrafting, to było na innych seriach też, dokładnie takie samo. No i tu się robią te rzeczy z mekanizmu. Pewnie coś tu jeszcze kiedyś będziemy dodawać, może nie. Dziś zrobimy energię z powach, no bo skoro są te autocraftingi, no to będzie banalne. Tylko tak, będę potrzebował tego piasku z powach, o tego. Jego się robi tak. Blaze rodów też nafarmiłem. No i tak, jakby ktoś nie pamiętał, jak się robi autocrafting, to tak się robi. Pyk. Wszystko powinien mieć. Cyk. No i kolejne rzeczy, czyli tak, te rody, kostka. No i co tam jeszcze było z podstawowych? Kapasitory te wszystkie. Nie ma patternów, ale patrz. Ulepszyłem też nede-, nederytowy. trzydzieści. Patrz jak szybko. No. Mogło być szybciej. No i jeszcze ten duży kapacitor mogę zrobić. I chyba tyle z tego powach. Jeszcze te termoplate'y. O. To wszystko leci tu. No i tak, grafika tego powach się zmieniła, ale to fajnie. Ładnie wygląda. Będziemy używać tych termogeneratorów, one są gitem. Może w piwnicy? No w sumie tak, bo termalne to w piwnicy będą siedzieć. I zrobiłem sobie pana Hardened. A może Blazing? Dobra, Blazing będzie. Celem ostatecznym. sto pięćdziesiąt F na tick, ale spokojnie, można go zboostować. Dobra, to potrzebujemy po kolei, tak? Dobra, te dwa basicowe. Zróbmy tych pięć, okej. Już mamy braki. Ty, ja nie nakopałem tego redstone'a. A, to inaczej. Odwróciłem kolejność wszystkiego. Zrobiłem pierwszy miner. W zasadzie tak miało być, ale to ja odkrę-, odkręciłem. Więc potrzebny jest do minera vibranium. Czyli tak, Allthemodium, Ender Perła, no i jest ten teleporter. On się przyda, zaraz. No i jeszcze do vibranium jest potrzebne coś takiego jak vibranium template. Ja to zdobyłem na streamie. I jego się zdobywa w bastionach. Jak to się nazywa? Soul Sand? Ta, Soul Sand. Trzeba tam tym braszykiem. Tak samo jak robiliśmy ten template do Allthemodium w, w tym, tam u starego. Postawmy to. Nie wiem, pewnie tu. O kurde, brzydko. Tu będzie stał. Dobra, dwie ręce wolne i idziemy do... Idziemy? Idziemy. Do The Otter. Ancient Dirt. To potrzebuję. Ancient Dirt, Ancient Stone. Aluminium, tu aluminium dużo. Oho. O, widzisz? Tego chcemy. I na kilofie mam fortunę siedem, maksymalną jaką się da. Co ja tu robię? Przecież mam magnes.
I żeby zniszczyć vibranium, potrzebny jest kill of... O, ale dało. Dobra, więcej nie trzeba. Bo z tego sobie zrobimy potkę na widzenie. Chyba. O, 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 o. To jest ważne. To jest ważne do generatorów. To jest najwyższy... Zaraz zobaczysz. Najwyższe ciepło. Dobra, mamy ten vibranium ore. Jeden trzeba zostawić. Chyba mogę. Pomnożone. Cyk. Więc tak, pierwsze to, pyłek. No i teraz to. Jest vibranium side. Przepalamy standardzik. Dobra, są potuchy. Charmik standardowo. No i jest. Można jeszcze skoczyć raz do tego eteru. No i tu dokopać trochę więcej tego vibranium. A kliknę sobie tak chyba. Gdzie ja to wlazł? Ty, no tego miało być całkiem sporo. A może jeszcze dalej za wysoko jestem? Zobaczymy gdzieś tu, na tym poziomie, gdzie znalazłem. Tu znalazłem. O, widzisz? Dobra, tego jest całkiem sporo jednak. Dobra, moim zdaniem wystarczy. A jest ciekawostka. Komendą home idziemy do domu, bierzemy wiadro i wpisujemy back. No i jesteśmy. Dobra. Jedno wiadro wziąłem. Mechanizmowy tank chyba może przenosić ciecze. W sumie mogę używać tych komend, bo i tak bym to wycinał. To co to za różnica? W sensie home i back, nie? Zabieram całą lawę. Dobra, wystarczy. Dobra, mielimy to allthemodium, ładuj do systemu. Vibranium. A z allthemodium będziemy robić te template'y. Potrzebuję raz, dwa... Muszę to ulepszać? Na razie nie muszę. Na, na razie wykorzystajmy do minera. Refined Obsidian Ingot. Chyba jak spalę, to będzie, nie? Oj. Nie, no tak to nie. Jednak tak. Trzeba zrobić osmium kompresor. Dobra, to zróbmy. Wszystko do niego mam. Ten pójdzie... No, pójdzie tu, nie? Dobra, i jest. I teraz tylko tu trzeba dołożyć osmium. Wlatujesz tabek. Dobra, dziesięć od razu. Dobra, wyszło to super. Cyk, jest robocik. Trzeba jeszcze logiczny sorter, ok. Dwie sztuki. No jest to i nie ma enderperów. Ale te inne są. Pyk. Dobra. Dobra, mam wszystko. On będzie potrzebował dużo prądu i prawdopodobnie też dużo przesyłu tego prądu. To to za chwilkę. No i teraz trzeba zrobić flux pointcika, bo flux pluga już mamy. Co ja całego fluxa zużyłem? Pyk, pyk, pyk. Jest? Dobra, jest. On też ma chyba możliwość ładowania tych czunków całych. Ale to nie będziemy. Załadujemy sobie tego. To jest to? Flux point, tak. Aha, najważniejsze, żeby tu był ustawiony bez limitu. Jest. Dobrze. Dobra, to zróbmy tak. Weźmy sobie tą skrzynię. Stack upgrade się przyda. Ją na złoto, ją na diament. Jak duże to jest? Całkiem. Ja i tak tam będę ustawiał sortowanie na rudy i na silk touch, więc może co najwyżej lepszy stack upgrade. Dobra, taki złoty chyba wystarczy. Idziemy tu. Do Mining Dimension. No i chyba stawiam tak o. Auto eject.
Co to jest? Mamon. sześćdziesiąt trzy. Max dwieście pięćdziesiąt. Blok radius dziewięć dziewięć. Pyk, pyk, pyk. Ok, trzydzieści dwa jest maksimum. No i tu będę dał filtr. Deep Slate, Save i Endstone Save. Dobra, to jest wszystko git. Inverse mode on. I teraz wszystko poza tym będzie kopane. No i teraz trzeba jeszcze tutaj do tyła. To jest chyba output. Tak mi się wydaje, że to jest output. Tu mi się wydaje, że jest input prądu. No i trzeba dać sieć. I tutaj też limity wykończyć. Dobra, wszystko gra. No i klikam start. No i kopię. Mhm. Czy da się to przyspieszyć? No, no oczywiście. Ile pobiera? siedemnaście tysięcy F E na tick. Więc można przypieprzyć. Na razie zrobię osiem. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Zrobię osiem też energy. Bo energy to na pewno będą potrzebne. Dobra, uninstall wszystko i dawaj tylko speed. O tak. cztery miliony na tick. Dobra, przesadziłem. dwieście siedemdziesiąt trzy na tick. To dużo. I idziemy robić tą fabrykę pieniędzy, a dokładnie prądu. Zjadłem sobie prąd. To może nie było to takie optymalne? trzy. trzydzieści dwa tysiące na tick. No to jest dziesięć razy mniej. Teraz powinno chyba zostać coś tej energii. Chociaż to są tylko wiatraczki. Wciąż jest mało, ale damy radę. Aha, polecę sobie redstone'a pokopać. Dobra, trochę nakopane i innych rzeczy też. Pierwsze znajdę trochę kleju. O, trochę kleju. No i teraz najgorsze, trochę blaze'u. Na streamie mówiliście tak, zapisz sobie, gdzie masz spawner, bo tam też farmiłem. A... O. Co? Czemu to jest nagle wszędzie? Jeden, tutaj drugi, tu trzy. Ty, tego jest więcej w Netherze niż w tym. Gdzieś tu do fortecki. Tam jest fortecka. Perfekcyjnie. Witam. Dobra, trochę ich na farmie. Cztery. Blej. Dobrze, wystarczy. To sobie powiedzmy, że przerobię i wszystkie blazy idą do crashera. Pyk. Tak jest. Termalny generator tier basic. Razy pięć. Pyk. Jak szybko? Ojej, szybko. Ja tak myślę, może by je olać na razie i zrobić te lepsze rzeczy. No i trzeba zrobić te rody. No i to już muszę zrobić basic i używać basic, bo Dobra, cyk i pyk. Trzeba ustawić to gdzieś. Może w piwnicy? W sumie tak, w piwnicy, bo w przyszłości to zrobimy jako autocrafting. Będziesz stał tu, o tu. No i tak, musimy tutaj kabel dostarczyć. Wystarczy takiej odległości? Chyba wystarczy. No i teraz układałem sobie tych rodów. Dobra, i to już jest w pełni prawne. Tylko tak, ile mam blaze rodów? Mam akurat dziewięć, dobra. To zróbmy sobie dziewięć takich i zróbmy sobie jeszcze... No tak, złoto i iron da nam Energized Steel. Tyle. A te blazy, to można też blaze powder chyba przerabiać, albo blazy zwykłe. A to nam da blaze kryształy. Dobra, jest. I to przerabiamy i mamy to. Ok. Teraz znów trzeba iść do autocraftingu i uzupełnić parę autocraftingów, czyli to. To jest ten tier drugi i tier trzeci. Zblazowany. Dobra, spróbujemy zamówić takich pięć. Zobaczymy, co brakuje. Co to jest? Dobra, żeby zamówić takich pięć, to potrzebujemy trochę redstone'a i trochę tych kryształów. Dobra, tak też można zrobić, że bierzesz cztery takie i ładujesz tu cztery takie bloki. I to się zrobi to samo. A skoczę do tej demencji miningowej i zobaczę, czy mi tam redstone'a nakopał. E? On tak kiepsko działa, czy tu trzeba załadować chunki? Dobra. Kop redstone'a. Dobra, jeszcze trochę będzie potrzeba. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej. Oj, chyba teraz działa, bo patrz. Są problemy z prądem. To kopaczka działa, to dobrze. No i pyk. Proszę mi zrobić. Są. Ok, jeszcze będzie potrzebny sink. Bierzemy rurę z mechanizmu, tylko która to jest? Logistic, nie? Mechanical pipe raczej. No dobra, i teraz bierzemy to. No i tak, zalewamy. A jakby ktoś nie wierzył, znaczy wierzył, nie wierzył, to jest coś takiego jak heat source z tego powach. No i tak, magma daje tyle, lawa daje tyle, druga lawa daje tyle samo, to daje tyle i to daje najwięcej. Czyli tak, leci tu, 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 górą, o tak, będzie leciał ten. Tylko teraz trzeba wziąć konfigurator, ustawić go na, na fluid. Nie, czekaj, co to jest? Konfigurator. Nie, czekaj, chyba na ręcza. Ty, coś jest ze mną nie tak? Ty, coś jest ze mną nie tak. Fluids. O, tu pull. Chyba tu nie trzeba, prawda? Tak jest. Prąd się robi. sto trzy, jak jest to? tysiąc trzysta na tick. No i teraz tylko trzeba podpiąć to do sieci. Te rury trzeba podpiąć do sieci. O tak. Teraz jak mamy więcej prądu, no to trzeba go wykorzystać, żeby zrobić jeszcze więcej prądu. Teraz będziemy musieli zrobić takie coś. Kolejne tiery tych rodów, żeby to szybciej szło. Może by sobie ten spawner tak zupgrade'ował? A zróbmy to. Dobra, cukier i ghast tear, ale ghast teara to chyba nie mam. Wezmę tego dziesięć, a ty co?
Dobra, zobaczymy, czy to się upgrade'uje. Tego? Ty, coś się zmienia. No jest delay. Dwa razy szybciej. A ja tylko zmniejszyłem minimalny, okej, czy jak będę miał farta? Okej, okej, rozumiem. No i teraz to. Cyk. Dobra, jest. I teraz to samo z blazingowymi. Pyk. Okej. Idziemy je montować. Jakieś problemy z prądem są. Ten robi problemy. No dobra, ale coś ukopał już. Daj redstone'a. Tu możemy zrobić tak. Bypass limit wyłączyć. I tu mu zabrać parę zer. Do ośmiuset. Na razie to wystarczy. Tylko trzeba pamiętać, żeby mu potem włączyć. dwadzieścia. Trzy staki. No nie jest to najlepszy wynik. No ale dobrze, następnym tierem są diamenty i jeszcze następnym są emeraldy. Zobaczmy, jak to pójdzie. Tych diamentów to zrobimy cztery może bloki. Tylko na emeraldy pewnie braknie już prądu. Pyk. Nieźle. Okej, już są braki. Czyli trzeba te ulepszyć na diamentowe. Pożyczamy ich, bo trzeba przerobić na nitrokryształy. No dobra, mamy nitrokryształy i tu trzeba kolejne rzeczy dorobić. Czyli tak, nitrokapacitor, nie tu, tu. Nitrokapacitor nie ma prądu. Oj, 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 oj. Cyk. No i można by też tutaj dać ten nitrogenerator. W sumie tak, będzie szybciej. Niotic to się nazywa. Dobra, i teraz trzeba tak, pięć. O kurde. Dobra, i zobaczmy. Control, max spawn delay. Dobra, zmniejsza się. Trochę ten zmniejszę, no to będzie szybciej. No i trzeba farmić. Gast. Tego co chcemy, tak, daj gastirka. Dał. Co robił gastirek? Max Entities. O tak, tak. osiem. Tak, zróbmy sobie takich może cztery. Pół sobie odłóżmy i pół sobie przetopmy. Dobra, jest. Nie wiem, czego mam tego buga, że tu się nie wyświetla. Robię F trzy, cztery, F trzy A w sensie, no i się wyświetla. Nie wiem, kable zbugowane. pięć tu. Jak to dalej missing? Dobra, on chce tyle tych rzeczy tylko dlatego, że chce robić jeszcze jedne. To niedobrze, bo już ma w systemie, przecież mu dałem. Tu trzeba coś pomodyfikować. Nie, Fuzzy Mode. Spróbujmy teraz. Okej, redstone już nie chcę, ale to znowu chcę craftować, o co tu chodzi? Nie, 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 to tak nie, tak, tak to nie. Bo te moje generatory, co tu mam, one mają zapisane w sobie energię, prawda? Coś tam mają zapisane. Dobra, to najwyżej manualnie to zrobimy. Czyli tak, dziesięć takich, dziesięć takich. Wszystko mam. Poza tym.
Pyk, pyk i pyk. Dobra, jest dziesięć, znaczy pięć. Prąd wróci do normy. Cyk, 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 cyk. Elegancko. Ile teraz generujemy? dwa tysiące siedemset, no nie jest to dużo. Ale tak, pyk. To już powinno jakoś wyrabiać. No jeszcze te mógłbym ulepszyć. A tu trzeba dodać do autocraftingu kolejne rzeczy, jak spirit. No i tyle. Bo spirit to już jest ten tier emeraldowy. To w sumie mógłbym zrobić. Ma to więcej sensu. Czekaj, czekaj chwilę. Hmm? Schizofrenia. Gdzie? A tu jesteś. Daj to, ale rób jednak te. Bardziej chcę te. Bo musimy ulepszyć... Nie to. Te musimy ulepszyć też na tier y, diamentowy. dziesięć takich. Pyk. No jak to teraz lata? No szybciej się robi. A ile ma w środku miejsca? cztery miliony. No i to są te spirit kryształy. Czekajcie, ja... Dobra, mam full plecak rzeczy, ale redstone'a to tak niezbyt. Ile? cztery staki? No to trochę niezbyt. A że ja mam jeszcze miejsce w tym dysku? O Jezu, kto ten dysk ustawił? Jest jeszcze miejsce. Spirit, dziesięć takich, poproszę. Robimy dziesięć tych i robimy termogeneratory, a nie jakieś te. Pierwsze prąd, a potem zrobimy sobie te bolce. Fajnie nawet ten mod powach się rozwinął graficznie. Fajnie to wygląda. Wcześniej też był spoko, ale teraz też jest spoko. No, wszystko jasne. sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt, no to już jest nieźle. Można mu tu dupcyć. Bypass limit, o tak. A, bo tam jest na inpucie limit też. No tak. Zaraz to przestawimy. No i zobaczmy, jak on kopie. Jak tam kopiesz? Kiepsko, bo nie ma prądu. A tu jeszcze zostało bardzo dużo. Dobra, ustawmy dwa zera więcej. O, teraz daję radę. To niech sobie tak kopie. Daj mi to. siedemnaście. I tych siedemnaście zainwestujemy sobie w, w te, w rodziki. O tak. Patrz, jak teraz idzie. Nie no, nic nie idzie, tak samo idzie. Tylko po prostu mam prądu dużo. Dobra, dawaj to, dawaj od razu tych. No i tak, to sobie przerabiamy z powrotem i potrzebujemy tutaj, potrzebujemy dziesięć tych. No jak jest wszystko dobrze, to powinno być. Po prostu. Może braknąć... Nie, nie braknie, bo zrobiłem dwadzieścia pięć. No i pyk. Jest praktycznie max tier, ale nie, bo max tierem jest nitro, a nitro potrzebuje właśnie Nether Stara. O tak się robi nitro. Więc to jeszcze nie czas na ten tier niestety, ale mamy maksymalny możliwy. Chciałem gdzieś jakoś zobaczyć, jaki ja mam input tego prądu, input, output, suma, ale nie wiem, jak to zrobić. Jakbym zrobił tę kostkę z mekanizmu taką dużą na prąd, to bym chyba wiedział, bo bym sobie sprawdził. A tak to nie wiem.